Siemano wszystkim. W dzisiejszym odcinku wlatują nowe bajery do B M. Ostatnio montowaliśmy sobie tą gałkę zmiany biegów. Dzisiaj kolejna rzecz do środka, a będzie nią taka, taka oto kiera. No, mam do niej nabę. Hops. I zobaczymy, czy będzie to wszystko pasowało. Mam nadzieję, że tak. No, i zabieramy się za robotę. A więc dobra, zabieramy się za rozbiórkę. Ja akumulator mam odpięty. W pierwszej kolejności musimy sobie odkręcić yy, torksami z tyłu poduszkę. To jest Torx dwadzieścia siedem. O, jedną już odkręciłem. O, pyk. Yy, poduszkę mamy zdjętą. Yy, tutaj się ją odpina. Hops. Jeszcze mamy drugi kabelek. Jego też mamy odpiętego. Szesnastka. Dobra. Dobra. Powinno nam zejść. Okej. Musimy zaraz torksem tą małą śrubeczkę odkręcić. To jest jakaś dziesiątka. Żeby tego nie zgubić. Z tyłu mamy trzy, trzy śrubki. Takie małe. Odkręcę i wam pokażę. Ok, czyli to, te śrubki też trzeba odkręcić, bo trzymają nam kabelek. Czyli jednak trzeba odkręcić trzy z tyłu i dwie z przodu. Jebana ciężka ta kierownica, kurwa. Pieprzono. O, i teraz wyciągamy te kabelki. Wyłaź tam, kurwa. Jebana się. Hops, dobra, i mamy to. To kurwę ciężko odłożyć. Jebana. Dobra, i tutaj trzy, mieliśmy trzy z tyłu małe śrubki. To jest od tego odbojnika. Yy, I dobra. Przyniosę nabę. Jak to teraz montować? Przekładamy sobie tu.
Czyli to idzie, powiedzmy tak. Musimy tamto jeszcze przykręcić do taby. Z tyłu mamy miejsce na trzy te śrubki. Przykręcamy je z powrotem. Dobra. A więc tu przykręciłem na dwie śrubki, bo trzecia mi nie, nie trafia tam w otwór i tak tu jedna ledwo tu wchodziła, ale się trzyma. I teraz wkładamy tutaj. Jakoś tak. No to jest ten plastik, który nam kierunkowskazy cofa. O, tu mało co widać. To jest taki plastik, który cofa nam kierunkowskazy. O, pięknie nam to siadło tutaj. Kręcamy to chyba tą śrubką, co była. Dobra, w miarę mocno. O, zablokowała nam siekiera. A więc naba tu zamontowana. Tu mamy kierę. Mhm. No nie wypadaj stąd, kurwisko ty. Jebana w dupę, no mi wypadasz, szmato ty. Siedź tu, kurwa, i nie wypadaj, no. Już to taśmą tu przykleić, kurwa. Okej, będzie pasować. Jeszcze ten klakson podczepić, to jest chyba to czerw... To jest chyba to. Z podłączeniem klaksonu było trochę kombinacji, bo te blaszki tutaj były trochę za duże i w tej blaszce była za mała dziurka, żeby wkręcić tu śrubkę, no ale się udało, już to ogarnąłem. I teraz montujemy tą kierę dalej. Ech, mam nadzieję, że już będzie z górki. Podłączałem y, akumulator, żeby sprawdzić, czy y, działa klakson. No i działa, więc, więc jest ok. I próbujemy to jakoś zmontować dalej. Najgorsze są te kable, że ciężko je tu wszystkie upchnąć w tej dziurce. No nie gadaj, że to od drugiej strony trzeba wsadzać. Kurwa, no i odczepiać muszę to w pizdu. O Boże, kochany, co za gówno jebane. piętnaście razy to kurwa odkręcać. Śrubka ta taka długa, kurwa, jakiś pierdolony imbus. Dawaj, dawaj, ile będzie się skręcało, no. To wszystko wkurwiać zaczyna. Tyle jebania się z jedną kierownicą, kurwa. To jak to kurwa idzie? Tak?
Przykręcę to w końcu. O kurwa, oby skórki już było. Przykręcę lekko i sprawdzę, czy klakson działa. Kurwa, no nie działa. No kurwa, a działałeś chuju jebany. No tak, bo nie może działać kurwa normalnie. Jeden klucz jebany. Aj to kurwa. Zachciało się kierownicy, kurwa. No gdzie ten klucz? Montowuję tą kierę. Jest to tak wkurwiające po prostu, że ten klakson działa jak chce, ale teraz... O, teraz udało mi się go zrobić, że działa. Mam nadzieję, że chociaż kierownica będzie prosto. Bo nie chcę mi się tego rozkręcać setny raz. Śrubki z gówna, kurwa. Uff, dobra. A więc tak wygląda efekt końcowy. Yy, trochę było się z, z tym yy, męczenia, no ale, no ale wyszło. Uff, nie sądziłem, że będzie tak trudne, się to jak zmęczę, a no ale udało się. Yy, dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie.